Jako człowiek, który nigdy nie był fanem platformowo-akcyjnikowej części uniwersum Megamana, zawsze miałem trochę pod górkę. Sam do końca nie wiem, co odpychało mnie od tych konkretnych gier, skoro zawierają one wszystko, czego mógłbym zapragnąć. Szybką i uczciwą akcję, nawet wymagające elementy platformowe, bossów, których można zapamiętać na lata, sekrety poukrywane na każdym kroku itd., itd. Tak czy siak, w moich poszukiwaniach jakiegoś godnego substytutu o podobnym gameplayu, trafiłem na lepsze jak i gorsze tytuły. Na osławionego Mighty No. 9 i jego wspaniałe potomstwo w postaci Mighty Gunvolt Burst. Tym samym poznałem, czym jest dno oraz niebo w tym gatunku. A kiedy wertując przepastne zasoby Sony Passa, zauważyłem tytuł przypominający mi o jednej z moich ulubionych kolaboracji growych, to już wiedziałem, że muszę po niego sięgnąć. Gunvolt Chronicles Luminous Avenger X było dla mnie świeżym powiewem czegoś innego, czegoś mniejszego, nie zjadającego całych zasobów konsoli i tytułem, który ukończyłem w ledwo 4 godziny, co ostatecznie nie uznałem za minus z wielu powodów. Co było dość kojącym doznaniem po kilkudziesięciogodzinnym JRPG-u, który wymęczył mnie swoimi mechanikami, które nie były dość dobrze przemyślane. Ale o nim będzie inny materiał. Stawiając moje pierwsze kroki w grze, byłem strasznie niechlujny. Biegłem tylko przed siebie i strzelałem tylko w jedną stronę, a używanie dasha było dla mnie niemałym wyzwaniem. Dopiero po jakimś czasie, kiedy zrozumiałem, że nie jest to zwykły Mega Man, to udało mi się wyciągnąć z tego tytułu wszystko co najlepsze. Co ciekawe, kiedy już opanowałem gameplay w mniejszym stopniu, to zrozumiałem, że ten Gunvolt to nie jest powolne przemierzanie kolejnych ekranów, które oczywiście płynnie przechodzą między sobą, a tytuł, który można by porównać częściowo do gry muzycznej, ewentualnie jakiegoś Endless Runnera. Tylko taki, który posiada swoje zakończenie. Wszystko to, ponieważ Gunvolt stawia na prędkość. Jest Soniciem pośród Megamenów i im szybciej będziemy dostawać się od wroga do wroga, tym większy wynik oraz lepszą ocenę zdobędziemy na sam koniec etapu. Oczywiście, jeżeli nie zależy wam na tych cyferkach oraz literkach na końcu, to nie musicie wcale się tym przejmować. Ponieważ technicznie rzecz biorąc, one nie dają niczego poza prawem do chwalenia się w internecie, że zrobiło się coś szybciej i lepiej niż inni. To, co się jednak liczy, to jest waluta, którą zdobywamy za pokonywanie przeciwników lub znajdowanie jej poukrywanej w skrzynkach, dziwnych ścianach i innych ukrytych lokacjach, które mogą przywodzić na myśl te magiczne rury pełne monet z Pegasusowego Mario. Dzięki niej możemy rozwijać naszą postać, ale co ciekawe, wcale nie musimy tego robić. Gra nie wymusza na nas tego, żebyśmy rozbudowywali swój arsenał poza te dodatkowe umiejętności, które zdobywamy wraz z kolejnymi etapami za pokonywanie kolejnych bossów.
Fakt, jeżeli to zrobimy, to będzie o wiele, wiele łatwiej, ale wyjściowo też nie jest jakoś super trudno. Niestety tutaj też znajduje się prawdopodobnie jedyny i główny zarzut, jaki można wystosować wobec tego tytułu. Otóż moce, które zdobywamy po pokonaniu przeciwników, są strasznie niezbalansowane. Technicznie w gameplayowym loopie Megamanów chodzi o to, że zabijając jednego bossa, zdobywamy moc, która jest przydatna na innego. Tym samym zamykamy błędne koło prób i błędów, domyślając się, na jaką kartę powinniśmy teraz postawić. W przypadku Luminous Avenger X jest niestety strasznie dziwnie. Technicznie po pokonaniu pierwszego bossa zdobywamy moc, która sprawia, że przy użyciu guzika skilla automatycznie wpadamy w namierzonego przeciwnika jak wiertarka udarowa wkręcająca się w kolano. Co sprawia, że dosięgniemy adwersarza nieważne, czy unosi się w powietrzu, porusza się, czy atakuje swoim specjalem na pół ekranu. Dzięki tej umiejętności bezproblemowo możemy prawie całkowicie zerować poziom paska życia u wrogów. Jedynym wyjątkiem jest etap, gdzie walczymy przeciwko kamiennemu lalusiowi. Wtedy musimy najpierw zniszczyć jego zbroję, a potem możemy wwiercać się w niego jak w darmowe posiłki. Jeżeli natomiast o historię chodzi, to jest ona tym dla serii Gunvolt, czym Drakengard 2 dla serii, z której narodził się Nier. W sumie jest też Nierem dla serii Drakengard. Otóż cała prosta i dość krótka historia opierająca się na walce z wielką korporacją jest, jak się okazuje, kontynuacją jednego z endingów głównonurtowej serii Azure Striker Gunvolt. Więc jeżeli nie graliście w poprzednie odsłony, to pojawią się tutaj motywy, które mogą się wam wydawać dość mocno oderwane od tego, z czym byliście zapoznawani od samego początku gry. Teraz możecie sobie zadawać pytanie, to po co w ogóle grać w to, skoro gra jest krótka, jest spin-offem, jest niezbalansowana i nie stawia wyzwania? Odpowiedź jest banalnie prosta. Dla satysfakcji z prędkości i tego, jak udaje nam się tworzyć to coraz lepsze kombinacje przy jej użyciu. W tym dzikim pędzie jest coś niesamowicie radosnego. Coś, co sprawia, że godzina z tym tytułem wydaje się być jedynie krótką, 5-minutową sesją. A przejście jednego poziomu nie oznacza jego końca, ponieważ zawsze chętnie wrócimy do niego, czy to po nowe sekrety, czy żeby spróbować wyrwać się z okowów wielkiej śruby i podziałać coś przy użyciu innej, może jeszcze skrywającej przed nami swoje sekrety mocy. Ale o tym uzależniającym pędzie przekonacie się już sami. A tymczasem do następnego razu. Cześć!